Okazało się, że w naszym hufcu jest spore grono osób, które chciałoby podzielić się swoim harcerskim doświadczeniem.
I chciałbym podzielić się z Wami moim doświadczeniem.
Bardzo mi miło, że mogłem się z Wami podzielić swoim doświadczeniem.
Cieszę się, że mogłam wziąć udział w tej wymianie doświadczeń.
Wymiana doświadczeń jest zawsze bardzo ciekawą sprawą.
Bardzo się cieszę, że mogłem wziąć udział w projekcie wymiany doświadczeń.
Bardzo polecam wymienianie się doświadczeniami.
Było to bardzo silne doświadczenie dla mnie.
Doświadczenie tego na własnej skórze.
Cieszę się, że mogłam się podzielić tym doświadczeniem.
Koleżanki i koledzy.
Dzielcie się również i z nami tym, co macie najlepszego.
Ja nie wiem, co powiedzieć.
O wszystko, co wszyscy ludzie, których tutaj oglądałeś. O swoim doświadczeniu.
Prosto z serca.
No serio nie wiem.
Zacznij
Zacznij od przedstawienia się.
Potem powiedz doświadczenie.
Tak.
Doświadczenie.
Okej. Przedstawienia.
Dobra, cicho!